Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Nie jest to zwykły odcinek, bo moi drodzy, jak trafnie zauważyliście, na samym wstępie chciałabym Wam serdecznie podziękować za tak liczne odwiedzinki na naszym kanale. Ostatnio sobie z Radziem uświadomiliśmy, że wybiło nam 3 miliony odsłoń na YouTubie. To jest bardzo dużo, prawda? 3 miliony. Także kochani, to jest dzięki Wam, bo to nie my oglądamy nasze filmy, tylko są one tworzone specjalnie dla Was. Także słoneczka, dziękuję Wam za tak liczne wejścia na nasz kanał, za wszystkie lajki, komentarze, subiki, udostępnienia i słoneczka, wszystkie nasze rekordy są dzięki Wam. Niedawno świętowaliśmy 4,5 tysiąca subskrypcji, a teraz zobaczcie, jakie piękne wyniki nam się tutaj skroiły. No i oczywiście zaznaczam, że to, kochani, Wasza zasługa. Nadmienię Wam tylko, że w naszych odcinkach szykujemy też troszkę zmian. Aby Wam się dobrze oglądało, drapingi nie były nudne, to z Radziem zrobimy sobie kilka seryjek. Na naszym kanale wchodziły przeróżne serie. Tak teraz, aby zadowolić Wasze gusta i aby Wam się jeszcze milej spędzało czas właśnie z nami, to, kochani, mamy kilka niespodzianek dla Was. Oczywiście teraz Wam nie zdradzę, bo by nie było niespodzianką. A na dzisiejsze świętowanie słoneczka przygotowałam Mega Paradiso, Ekstra Linię, Wielkie Granie, 500 Maxi Cash. No i ogólnie tych dwóch zdrapeczek miało tutaj nie być, ale stwierdziłam, że na dobry rozruch wydrapiemy sobie super linię i krzyżóweczkę XL, bo wiem, że duże grono naszych widzów lubi właśnie te dłuższe zdrapeczki. A jeszcze tylko nadmienię, że zobaczcie, wszystkie losowałam, nic nie wybierałam, a tutaj w ekstralinii mamy jedynkę. No cóż, już jak jedynka jest, to niech będzie. No i ją przetestujemy. Zaczynamy i kochani, miłego oglądania. Zaczniemy sobie od superlinii. Zdrapka z numerem 3. Trzymajcie mocno kciuki. Dziś pozdrowienia dla wszystkich naszych widzów. Serducha wysyłamy sobie wzajemnie. Ja oczywiście swój komentarz ze serduszkami dla Was podepnę w komentarzu. A tymczasem szukamy okularów i arbuza. Obym nic nie pominęła. A znacie mnie. Dobra, okulary mamy. Kolejne okularki. I jeszcze jedne. I na dole nic, ani arbuza, ani okularów. Klucz i motyl. No, Radzio ostatnio ostrzył drapaki. Zobaczcie, jak lecą. Klucz i motyl. Dobra, jest motyl. Kolejny motylek. I jeszcze jeden na dokładkę, ale po kluczu ani śladu.
Lody i słonie. Bardzo mile widziane. I lodziki już mamy, nawet i dwie gałki. Ale czy słoń się tutaj gdzieś znajdzie? No otóż nie. Dobrze, że te dwie gałki lodów dostaliśmy. Kwiat i łódź. Dobra, kwiatami rozpoczynamy, bo się sypią w pierwszym kaflu. Łódkę zresztą też tutaj mamy. Tutaj kwiatek, kolejna łódź i jeszcze jedna. No i tutaj jeszcze sobie kwiatki wydrapiemy. No bez łodzi. Słońce i sakwa. Sakiewka jest, jest i druga. Mamy słoneczko i na koniec jeszcze sakwa. Rolki i korona. Rolki, korona. Dobra, jest rolka. No koronę też mamy. No pojedynczo, ale były. Księżyc i rower. Dobra, mamy rower, mamy księżyc. O, teraz gwiazdki by były mile widziane. Tutaj rower. I na dole jeszcze rowery dwa. Czapka i krab. To lecimy. Krabika już mamy, jest i drugi krab. I na dole, no mamy czapkę. Chciałam powiedzieć, że na dole już nic, ale jednak było coś. Parasol i balony. Kolejne symbole. Parasole i balony. Dobra, baloniki mamy. Są i kolejne, ale bez parasoli. Ptak i popcorn. Dobra, popcorn jest i teraz naprawdę wskazana by była ta gwiazdka. A my szukamy jeszcze ptaszka oprócz popcornu. No to ostatnie dwa. A mamy tutaj monetę i kości. No tak mnie nie usatysfakcjonowały te symbole, bo wygranej dzięki nim tutaj nie uświadczymy. Także kochani, pierwsza zdrapka pusta, kontrolne literki różne, a my ruszamy dalej. No to nasza druga rozruchowa zdrapka. Mamy tutaj krzyżóweczkę z numerkiem 37, a w bonusie jest azymut. No to ruszamy. Trzymajcie mocno kciuki. Może coś fajnego tu wydrapiemy. A pierwsze w kolejce P i U. No i U miło się składa, bo mamy w azymucie. Tutaj jest Unia, mamy też zupę, jest kuma. W zupie jeszcze P. No i to jest chyba jedyne P.
No dobra, śmigamy na prawo, U i P i już tutaj widzę Pumę, a więc obydwie nam wchodzą. Do Peru wejdzie P, do cebuli wskoczy U. Tutaj mamy Epira i to by było na tyle. No to następne literki, a będzie to O i G, a z drugiej strony Go. W azymucie nie mamy, ale za to O będzie się sypało w naszej krzyżówce. Czego nie powiem o G. Dobra, to teraz z tej strony. Tu już widzę O. O, jest G. O, i Gunia. Buziaki skarbie. Dobra, jedziemy kolejne literki. E i Y. No, do azymutu nam wpadnie Y. Ale tutaj Y też mamy. E to na pewno będzie w mniejszych lub większych ilościach. No tutaj akurat w mniejszych. Ale do Cezarego odkreślimy Y. Tutaj kolejny. No i dobra, skok w bok. E i Y. I E nas tutaj ładnie wita w lewym górnym rogu. Zaraz dalej mamy Ewcie. Buziaczki również dla Ewuni. W ogóle dla Was wszystkich wielkie buziaki. No, jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna za tak piękne wyniki. No i Wam powiem, że bardzo się cieszę. Zakładając kanał, no nie myślałam, że tak będzie. Nie myślałam, że będziemy tak lubiani przez Was. No i Wam powiem, że na serduchu robi się cieplutko. A teraz H i S. No to może poszukajmy po prawej stronie. Dobra, tutaj widzę Piasta, jest kasztan. Mamy też osę. No H nie zauważyłam tutaj nigdzie. Dobra, J i L. W azymucie nie mamy. No i w zasadzie w powyższej krzyżówce również ani Jotki, ani Elki. Chyba że wy tutaj gdzieś widzicie, to dajcie znać w komentarzu. No nie ma, nie ma. Ale za to Jotkę mamy już tutaj. Elka też jest. W Mintaju mamy Jotkę. W bilardzie Elka. W jazzie odkreślimy również L. I w cebulce też L mamy. Coś jeszcze? Chyba nie. Kolejne literki C i M. No, azymut się ładnie tutaj uzupełnia. A my C i M wymieciemy sobie w powyższej krzyżówce. O, tutaj jeszcze B, M. A w Cezarym jeszcze C. No i ta M-ka tutaj w kumie.
Ej, poczekajcie, bo tutaj w kosie jeszcze SK była, nie? No, póki zauważyłam. C i M. Dobra, jest M, jest C, kolejne M. Tutaj w Mintaju MK. W kacyku mamy C. Dobra, i możemy szukać kolejnych literek. K i D. W azymucie nie napotkamy, ale za to mamy D w dnie. No, by ta krzyżówka dnem nie była. No, tutaj troszkę K widziałam. Tutaj na pewno w kumie, w metce. O, kos nam się utworzył. No, to by było wszystko na razie po tej stronie. Tutaj za to mamy gada. W epoce K. Tutaj D, tutaj K. O, zobaczcie, nawet w miarę się sypią. No już widzę, że nas A blokuje. Może i A wpadnie i to będzie super krzyżówka. A póki co B i W. No już wiemy, że azymuta nie będziemy mieli, ale możemy mieć tutaj wygraną, bo zobaczcie, drugie słówko po lewej stronie. Tutaj W, tutaj B. W izbie kolejna z naszych literek. O, tutaj pominięta D. Do F ci nam wpadnie W. Do cebuli B, tutaj kolejne. No i moi drodzy, chwila prawdy, czy będzie wygrana, czy jej nie będzie, zadecyduje nam T i I. Dobra, tą T to sobie tutaj odkreślmy. Bonusa nie będzie, ale może tutaj coś skroimy. Tutaj i tutaj i. No tych i się troszkę sypie. A czy te jakieś jeszcze mamy? Chyba nie. Także moi drodzy, zostajemy przy dwóch słówkach. I poczekajcie, jeszcze to I. O, od razu lepiej wygląda, jak wydrapane, nie? Dobra, T i I. O, tutaj mamy. O, to dopiero pierwsze. No i drugiego chyba nie będzie. Zobaczcie, jak nas A poblokowało po całej linii. No, puściuteńko. Tu by była piątka. No dobra, i piątka by była, prawda? A my mamy kontrolne już jedna U, a do niej O i D dołączają. Także, kochani, krzyżówka pusta, nasze zdrapki rozruchowe, no poniekąd się nie spisały. A to wiecie co? To może od razu przetestujmy sobie tą jedynkę naszą. No nie mogę się jej doczekać, chociaż wiecie, jedynką nie ufam. No ale jak już się przykleiła do łapy, no to wzięłam, wzięłam. A pierwsze dwa symbole to wiatrak i rolki. No to śmigamy. Mamy rolkę, jest kolejna, o tu jeszcze jedna. Rolka, rolka, co z wiatrakami? O i wiatrak jest, zobaczcie, o wilku mowa. Rolka, wiatrak, tutaj nic i na dole już nic nie odkreślimy. No w miarę szybko poszło. A teraz arbuz i popcorn. Arbuzy i popcorny. Gdzie wy jesteście?
Ale serio? Ani arbuzu, ani popcornu? No na to wygląda. No dobra, nie ma to nie ma. Kości i dzwon. I tak, kosteczki są, zaraz obok nich mamy dzwonek. Tutaj nic. O, dzwonek. Kolejny dzwonek. I jeszcze jeden sobie zadzwoni. No z kościami troszkę licho. Księżyc i czapka. Dobra. O, moi drodzy, mamy linię. No to w takim przypadku to wam powiem, dobra jedynka. No, troszkę mnie przekonała. A zobaczcie, dopiero 8 symboli, a my już tutaj linia jest. A było wszystko? Księżyc, kości, dzwon. No były, były. Dobra, szukamy dalej. Księżyc i czapka. Dobra, jest czapka. Kolejna czapka. Ale mnie ucieszyła ta jedynka. Tutaj księżyc. I na dole już nic. Balony i lody. Balony i lody. Dobra, są balony. No teraz, żebym z tej całej euforii nie zaczęła pomijać. Dobra, tutaj nic, tutaj nic. No, do końca zdrapki już cieniutko. Diament i krab. Diamenty i kraby. No to szukajmy. Dobra, diament jest. O, teraz jak będzie gwiazda, będzie jazda, jak to Radzio mówi. A my szukamy diamentów i krabów. Dobra, kolejny diament. No już myślałam, że krab, ale to motyl. Diament i krab. No i zobaczcie. No nie ma, nie ma. Leżak i rower. Pojeździmy rowerem, potem się wygrzejemy na leżaku. No teraz mają przyjść ciepłe dni, nie? Dobra, tutaj leżaczek. Leżak, rower. Kolejny z leżaków. No, tych leżaków tu jest. No, czeka nas wypoczynek. Dobra. Biedronka i słońce. Biedronki i słońca. A proszę, kolega był. A my szukamy biedronki i słoneczka. Dobra, słońce, słońce. Tutaj obydwa. Kolejne słoneczko i jeszcze jedno.
I na dole zobaczcie, ile słoneczek i jest też biedronka. A my szukamy kolejnych symboli. No troszkę nam ich tutaj zostało jeszcze. Ptak i klapki. Dobra, ptak i klapki. Dobra, klapki już są. Kolejne klapki. Tutaj nic. I tutaj mamy jeszcze dwie pary klapek, no ale ptaka nie było. Chyba że był, to znajdziemy go potem. Moneta i klucz. Dobra, mamy monetę. Jest i druga monetka. Tu kolejna z monet. Tu już nic, no klucz się nie pokazał. Ale się pokazała już ta jedna linia i to już jest dobrze. Motyl i słoń. Dobra, mamy słonia. A poczekajcie, a kto miał dzwon? No my. Motyl i słoń. Dobra, jest motyl. Kolejny z motyli. Tutaj mamy słonie i motyla. I poniżej jeszcze jeden słonik. Dobra, cztery ostatnie symbole. Dwa z nich to podkowa i serducho. Serduszka, kochani, wszyscy sobie wzajemnie wysyłamy. No i serduszko mamy też na krzyżówce. Podkowa i serduszko. Dobra, tutaj serducha. Serducho razem z podkową. I na dole jeszcze serduszko. Dobra, dwa ostatnie symbole. Dawać tą gwiazdę. A dają piłkę i parasol. No zobaczmy, czy ta piłka z parasolem nam tutaj coś dodadzą. No piłki to chyba nie było. Parasole to widziałam. O, tutaj jeszcze jeden i na dole już nic z tych rzeczy. No dobra, ale tą naszą początkową linię mamy, a pod naszą linią 10 zł zwrotu. No dobra i dycha. Już coś się zwróciło, kontrolne literki C. No i kochani, pojedynce bym się nie spodziewała. No a zobaczcie. No mam nadzieję, że to jedyna wygrana w dzisiejszym odcinku nie będzie. A teraz, kochani, przechodzimy do 500 tysięcy Maxi Cash. Tutaj numerek mamy 10. Szukamy pliku, który nam da 40 zł od razu, albo wygrywających liczb, albo pliku i liczb. No tak też może się zdarzyć. A wygrywające to 21, 13, 26, 28 i 47. No trzymajcie mocno kciuki. Bo pierwszą mamy 56, a my u góry 50 nie mamy. Kolejna 46, 27, bardzo blisko, 51, 31. No ta trzynastka taka odwrócona, nie? Szkoda, że się miejscami nie zamieniły. Dalej mamy 18, 42, 35, 55, 36. No tu same pudła. No to dalej 45, 14, oj bardzo blisko, 23, 57, 58. Po co te pięćdziesiątki?
Kolejna 44, 41, no nie widać, 22 bliziuteńko, 54 i ostatnia 50 będzie też? No nie, jest 15, ale i tak nie trafiona. Także moi drodzy, Maxi Cash, no dzisiaj pusty. No ta jedynka póki co to się jako jedna spisuje, ale przed nami wielkie granie z numerkiem 18. Szukamy monet, szukamy gwiazdy i wygrywających liczb. Może i to wielkie granie przyniesie nam tutaj wielką wygraną. A szukamy 26, 42, 36, 45 i 21. No spójrzmy, zaczynamy od 17. 31, 10 za dużo, 22, 16, 46. No tutaj wygranej nie ma. No to dalej 34, 14, no nastek nie mamy, 12, 19, 54. Zobaczcie, ani nastek, ani od 1 do 10, ani 50, 20, 30 i 40 mamy. No dobra, no to tutaj 32, no ciut za mało, 56, 53, 43 i na końcu 35. No to ostatni. 55, 51, 49, 29 i ostatnia szansa 41, a więc po ostatniej szansie wielkie granie, wielki pustaczek. No to kochani, ostatnia zdrapka na dziś, największa z dzisiejszego miksu Mega Paradiso, a numerek 11. Także tutaj trzymajcie mocno kciuki, a ja postaram się wydrapać tutaj coś fajnego. No i pierwsze dwa symbole to będzie meduza i ośmiornica. Meduza i ośmiornica. Dobra, ośmiornica już jest na dzień dobry. No, szukajcie razem ze mną. Tutaj mamy meduzę. A coś niżej? Zmieścimy się? No pewnie, że się zmieścimy. No niżej już widzę tą meduzę. I na dole już nic. Dobra, jedziemy kolejne. Balsam i piłka. I tak, dwie piłeczki ładnie tutaj mamy w grze drugiej. Tutaj piłka, tutaj balsam. Kolejna piłka. I na dole próżno szukać. No nie ma ani piłki, ani balsamu. Znaczy chyba nie ma. Osioł i konik. I tak, konika dopiero widzę tutaj pod czwórką. Osiołek to chyba taki siwy był, nie? Taki szarawy. O, właśnie taki. Czy gdzieś coś jeszcze? Powiedzmy, że to wszystko. Piniata i kaktus.
Dobra, kaktusik przybliża nas tutaj do tej stówki. Oby jeszcze ta rybka wpadła. Piniata, kaktus. Dobra, tutaj będzie piniata. Czwórka na razie stoi. Dobra, kaktus tutaj w rożku. W siódemce piniata. No bez kaktusa już. No te rybki by było miło tutaj zobaczyć. Parasol i marakasy. Dobra, tutaj mamy ładną parkę. Dwie kolejne pomijamy. I na dole marakasy i parasol. Dobra, parasol widzę tu. A na dole już nic nie dodamy. No, ta ostatnia nam się tutaj ciężko rozwija, nie? Bardzo mało tych symboli. Lornetka i lody. Dobra, lornetka jest. Tutaj mamy loda. I w siódemce jeszcze lornetka. Limonka i gitara. I od gitary rozpoczniemy. Tu się kłania limonka. O, razem z gitarą w trójce były. O, zobaczcie, marakasy jeszcze jedne. No, ale wyhaczyłam. No, zerknijmy w dół. Limonka, gitara. No, gitary mamy dwie w ostatnim okienku, ale już bez limonki. Koło i poncho. No, już symboli coraz mniej. I tak, mamy koło. Jest i poncho. I niżej. Kolejny Sancho Poncho. I na dole jeszcze dwa wdzianka. No, koło tylko jedno było. A to teraz pojedźmy sobie tak. Ananas i awokado. I tak, tutaj skroiła nam się ładna parka. W trójce sypią się ananasy. Kolejny ananas razem z awokadem. No, tak by mogły wpadać każde symbole, nie? Tutaj awokado. No i na dole jeszcze tego ananasa sobie dokreślmy. Dobra, kochani, dwa ostatnie symbole. One jeszcze tutaj mogą wiele zmienić. Rzeźba i mango. Oj, chyba nie zmienią. Dobra, to tak. Mamy rzeźby już dwie. Tutaj tej rybki już nie dostaliśmy. Ale w czwórce jeszcze rzeźba. No i kochani, to by było na tyle. No, wygląda na to, że zdrapkę mamy pustą. I zapewne tak też jest. No i jest, kontrolne różne. I kochani, wygląda na to, Że jak na taki piękny, kolorowy miks wyciągnęliśmy dzisiaj tylko dyszkę i to z tej niechcianej jedynki. Ale jak to się mówi, na pomnożenie coś jest, pusto całkowicie nie było, coś nam się zwróciło i może właśnie tą dychę wymienię na taką zdrapkę, która nas tutaj zwali z nóg. Za to oczywiście, kochani, trzymajcie mocno kciuki, a ja jeszcze raz dziękuję Wam pięknie za oglądanie, za odwiedzinki na naszym kanale. Ściskam Was bardzo mocno i kochani, zapraszam już Was na kolejne odcinki. A powiem Wam, że będzie się działo, bo pomysłów co niemiara. A więc słoneczka, buziaki dla Was, trzymajcie się zdrowo i do następnego. No to pa!